Czemu ja słyszę puzon?
Czemu ty słyszysz puzon?
A to chyba w Minecrafcie.
Chłopcu słyszę puzony.
Praktycznie, a po prostu mogę znaleźć tutaj zrujnowany portal i mieć szczęście.
No, nie znajdziesz.
O nie. Skąd wiesz? Byłeś tu?
Bo tak, jestem teraz.
A. Aha.
Temcioch, słyszysz mnie?
Czekaj. Jeszcze raz.
Nie, teraz. Słyszysz mnie teraz?
Tak, a ty mnie?
Cudownie, nie. <laughs>
To czekaj, jaki był skrót klawiszowy? V. Settings. Voice. A teraz mnie słychać?
Słyszę twój piękny głos.
Tak, dobrze. Gdzieś ty uciekł, Romeo!
Uciekłem.
Pokémon, czy już wszystkie masz? Jesteś Endermanitem.
Musimy ocalić świat. Czym jestem?
Jesteś Endermanitem!
Ej! Skąd wiesz? Ała!
Bo masz partikle.
Jestem za barierą. <laughs>
Partikle masz.
Zostaw mnie! Ty też masz partikle. Nie myśl, że jestem gorszy.
Nie uciekaj ode mnie, nie idź.
Uciekam od ciebie!
Romeo! Gdzie o, gdzie o?
Za tobą! Gdzie ty jesteś? Julio! Trafiłem w drzewo!
<coughs> Romeo!
Ej, nie bij mnie! Nie zabijaj mnie! Mam 4 serduszka już. Zostaw mnie! Mam dłuższy zasięg niż ty.
O nie no, no ty masz długie ręce!
Mam dłuższe ręce. Tak, <laughs> zanim do mnie dojdzie, będę się zrzucał.
<laughs>
Od dziadu. Chodź tu. No chodź, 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 chodź.
No nie no, o, ale poleciałem.
<laughs>
Nie szanujesz się, nie szanujesz się.
Chodź tu.
O, ale triki, triki z Afryki.
Aha! Mam high ground. Mam high ground.
O!
O!
<laughs>
<laughs> Jaki okrzyk! <laughs> Mam pół serduszka. Rzucę cię z drzewa.
Nie. No jakim cudem pół serduszka? Mówisz pół serduszka, ja cię uderzam i ty żyjesz.
Miałem pół serduszka, ale uderzyłeś mnie za mniej niż pół. Za mniej niż zero.
O, jak ja poleciałem.
Jak poleciał.
Masz długie ręce, to długi rzut.
Ała, płonę! Moje serce płonie tylko dla ciebie. O, ała. Moje serce płonie tylko dla ciebie.
Uuu. Bałczyki, bał, bał. Tak mówi mi, mau, mau, mau. Moje serce bije. Czyki, czyki, czuła.
To jest cudowne, bo nawet nie masz prawa.
Never gonna stop. Czyki. No nie widzę, no daj mi spokój.
Ty nawet nie masz prawa wiedzieć, gdzie ja jestem.
No odczep się ode mnie. Widzę, bo partikle.
Ej, oszukujesz.
No nie wiem, po serduszkę.
<laughs>
Ciepłoku.
Jestem ciapokiem. Teraz nie wiesz, gdzie ja jestem. Mogę być wszędzie.
Widzę,
<laughs> Nie widzisz!
bo jak biegasz, to tu widać te partikle, ale...
A ja nie biegam, ja chodzę. Nie mogę cię trafić.
Po co ci to mówiłem?
What? Żyję.
Brawo! Aaaa!
<laughs> Co to było?
Bębenki uszne,
Masz.
I się nie podzie... O.
Nie, to nie ma. <laughs> Dobra.
Oho!
A ty nie możesz tego jeść, bo jesteś wegetarianinem. <laughs> Nie. Zostaw mnie. Grzyby. What ty? Chcesz się bić na grzybie?
<laughs>
<laughs>
Dominacja o grzyba.
No i spadłeś.
O. A tam. Oszukujesz.
<laughs> No trochę tak. Ła.
To jest rozwiązanie. Przemoc to nie jest rozwiązanie.
<laughs>
<laughs> No nie! No brutalu! <laughs> Śmierć kotom! Co się dzieje? Co sąsiad tam robi?
A to, że jestem taki ciekawski, to nie pana interes, co ja tu robię.
Ehe.
<laughs>
Zgłoszę to do prokuratury.
Ja tak zawsze. Ej, ty, FBI idzie. Zastrefuję patykiem.
<laughs> No nie, to masz długie ręce, jeszcze patyk to przedłuża.
Ja mam długie ręce.
Wystawiam ci język.
Ja by też.
<laughs>
O, patykiem go, patykiem go! <laughs> Jak poleciał!
Chodź, tu jest cave, chodź tu, brada!
Ja mam dwa serduszka.
Chodź tu!
Już półtora.
<laughs> Chodź tu!
<laughs> Wiedziałem. Nie kop rzeczy teraz jeszcze.
Nie! Co tam szepczesz?
Szepczę ci do łóżka.
Jakiego łóżka?
Ja ci mogę tak szeptać do łóżka, tak wiesz, tak elegancko. Mam taki fajny mikrofon i tak mogę robić.
Jak to zabrzmiało? To było ASMR po całości.
<laughs>
Jeszcze to było wiele głośniejsze, jakbyś stał obok mnie. Ja lubię kopać tunel, kopać tu. Chciałeś mnie zabić!
Nie.
Jesteś straszny. Wszystkie smoki są takie same. Chodź, chodź, pokażę ci coś. Chodź, stańmy tutaj. No nie!
<laughs>
Ja tutaj chciałem zbudować lore, nawiązać i w ogóle. Popatrz się.
Cudownie spadłeś tam.
Bo
Pam, pam.
mianuję was mężem i żoną. Możecie się... Ja jestem kaczką, ja latać potrafię. Gang, gang. Gang.
Jakaś chora ta kaczka.
To dawaj, zrób jak Szczerbatek, wydaj dźwięk jak Szczerbatek. <laughs> No właśnie.
Dobra, cicho tam.
Kończyli się argumenty.
Nieprawda, mógłbym tak zrobić, ale się wstydzę.
<laughs> Ja się nie wstydziłem.
Jestem taki shy. Czy ona tak długo grzebie w tych ustawieniach, czy o co chodzi? O, już się pojawi...
<laughs> Przepraszam.
O wow. Spadaj z drzewa za karę.
<laughs> No bo dostałem hita, no to odhitnąłem.
Odhitnąłem. No i to by było tyle z Funny Moments. Nie dam wam usłyszeć głosu Izy. Nie dam wam usłyszeć głosu Izy. Nie dam. Zapraszam do subskrypcji kanału, to może wam się uda usłyszeć jej głos, jak będziemy nagrywać faktyczny gameplay z tego serwera. A na razie miłego dnia. Jeżeli ktoś oglądał ten film do końca, właśnie, o tym nie możemy zapomnieć. Niech napisze w komentarzu i za 3, 2, 1. Pa, pa.